Dobry wieczór, kochani. Ja sobie spaceruję i szybciutko chciałam Wam powiedzieć taką rzecz. Dużo jest zapytań o kurs i bardzo fajnie, naprawdę tyle osób nowych się dołącza. To jest niesamowite, że właśnie najwięcej teraz ta, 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 ta tura i ostatnie dwie tury to są największości większości całkowicie nowe osoby w moim świecie. Całkowicie nowe. Także no fantastycznie. Ale pomyślałam, że z racji tego muszę z powrotem mówić też takie rzeczy, o których może już wcześniej mówiłam, ale jak są nowe osoby, no to, no to tego nie słyszały, prawda? Także y, podstawowe pytanie, czy kurs Homecoming, holistyczne odchudzanie jest dla mnie? Powiedz mi to, Ania. <laughs> Więc dla kogo jest ten kurs? Ten kurs jest dla osób, i to mówię na podstawie tych już osób, które brały w tym udział. Tak? Na podstawie tego, co mówi nauka, ale też konkretnie na przykładach. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, co komu pomogło, jakie osoby brały udział i jakie były ich reakcje. Więc to jest, no, także na podstawie tego, tak? Czyli konkretna praktyka. Ten kurs jest dla osób, które próbowały już różnych diet i nic nie pomagało. <laughs> Ten kurs jest dla osób, które są już może w takim okresie życia, gdzie no, zmieniają się hormony. Niedługo możemy spodziewać się menopauzy. Za parę lat, za paręnaście lat, a może jeszcze wcześniej. Gdzie już widzimy, że tyjemy, jedząc powietrze. <laughs> Gdzie po prostu nie wiemy do końca, jak sobie, co jeść, żeby to było dla nas zdrowe i pożywne i żebyśmy nie tyły, żebyśmy miały siłę, żebyśmy miały energię. Mhm. To jest kurs dla osób, które borykają się z insulinoopornością. To jest kurs dla osób, które borykają się z cukrzycą typu dwa, z Hashimoto. To jest kurs dla osób, które e, mają także inne różne e, schorzenia, typu na przykład P C O S, albo schorzenia typu no takie mentalne, tak, na przykład depresja. Może nie masz klinicznej depresji, ale może masz duże wahania mm, humoru, tak, duże wahania humoru, duże takie w ogóle wahania hormonalne. A może masz na przykład bardzo bolesną miesiączkę, a może nieregularną w ogóle miesiączkę. Nieregularna miesiączka to nie jest coś normalnego. Twoja miesiączka powinna być regularna.
Ehm, Także tutaj to oznacza, że tutaj trzeba się przyjrzeć hormonom, całej gospodarce hormonalnej. Ehm, Może masz też problem mm, z takimi schorzeniami związanymi z nadwagą, z otyłością, tak? Czyli jakieś tam e, sprawy, bolą ścięgna, w ogóle najważniejsza rzecz związana z otyłością, problemy z, z wątrobą, problemy e, miażdżycowe, em, problemy w ogóle z ruchem, czyli jakieś bóle stawów, em, osteoporoza. To wszystko oznacza, że w twojej diecie było za dużo cukru. Aczkolwiek to może było bardzo miłe jeść sobie słodkie rzeczy i sobie dogadzać, ale w pewnym wieku zauważamy, że to już nie jest śmieszne. To nie jest po prostu już hmm, psikusik, sobie zjem coś. Tu się okazuje, że to ma ogromny wpływ na, nasz, na nasze życie tak w ogóle, na nasze zdrowie, na to, jak się czujemy każdego dnia, naszą energię. Także ten kurs, kurs jest dla Ciebie także. Nawet jeśli niekoniecznie masz problem z nadwagą, ale może właśnie brakuje Ci tej energii na co dzień, to skorzystasz z mojego kursu Homecoming na pewno. Oczywiście on jest bardziej tak pod kątem odchudzania, ale tutaj jest bardzo duża dawka wiedzy także właśnie w, pod względem uregulowania hormonów. Ten kurs także jest dla osób, które mają problem z podjadaniem emocjonalnym, które mają problem ze stresem, z zarządzaniem tymi ciężkimi emocjami. I kończy się to właśnie na winku wieczorem albo jakimś podjadaniu słodyczy, w ogóle późnym jedzeniem w środku nocy. To jest wszystko związane ze stresem. Ten kurs jest także dla Ciebie. Także zapraszam serdecznie, jeśli chciałabyś jeszcze więcej informacji na temat kursu lub zobaczyć recenzję dziewczyn, które już ten kurs zrobiły albo są w trakcie, to zapraszam Cię serdecznie do prywatnej wiadomości. Napisz po, do mnie po prostu. Porozmawiajmy. Ja Ci jeszcze więcej wytłumaczę. Bo tutaj absolutnie nie jest nic na siłę. Chcę, żebyś była pewna, że chcesz wziąć udział w tym kursie, że to jest dobre dla Ciebie, bo chcę, żebyś to Ty miała rezultaty. Um, na tym mi zależy. Także jeśli ten kurs faktycznie będzie dla Ciebie po rozmowie ze mną, to serdecznie Cię zapraszam. Pozdrawiam, pa pa.